Jak widzieliście wczoraj, dzisiaj dokończam swoją robotę, jeśli chodzi o ten garden. Od razu z tego miejsca chciałem e, podziękować Marcinowo, że fachowo, za fachowe doradztwo i pomoc. E, ten film nie jest w żadnym stopniu e, sponsorowany, za wszystko musiałem zapłacić, powiem wam, jakie koszta były. E, I od razu chciałem tutaj zareklamować, bo firma jest rzetelna, Marcin wykonuje ją, ale Marcin wykonuje swoją robotę albo kompleksowo, albo doradza. Instalator może sobie wszystko podłą- jakby popodłączać na etapie, który ma on, przyjdzie wszystko jakby pospinać i odpalić. Różne usługi prowadzą, także polecam tą firmę, ale przy całym odpalaniu i efekcie końcowym będziecie jeszcze wszystko widzieć. Słuchajcie, jeśli chodzi jeszcze y, o złodzieja z Mercedesa, gdzie film był bardzo mocno wyświetlany, ponieważ wam pokazałem na moim domowym monitoringu, wrzuciłem do sieci y, całą kradzież, jak ona przebiegała, czyli złodziej na tyle był bezczelny, że wszedł na moją posesję, udał y, kogoś znajomego, zobaczył, że nikt za nim nie wychodzi, y, z powrotem się cofnął i dokonał kradzieży. Macie to wszystko na filmie z kamer C C T V, tak się chyba jakoś mówi. <laughs> I teraz słuchajcie, przełom, bo pytacie mnie, co z tym ukradzionym grzejnikiem. Powiem wam tak, że trochę czasu minęło, nie wiem ile, około miesiąca. Policja do mnie się w ogóle w tej sprawie nie odzywała. Jest cisza, mam numer sprawy założony. Faktycznie ja też tam nigdy nie zadzwoniłem, ani nie przeszedłem się dowiedzieć, co tam się odbywa. Wczoraj byłem zajęty, nie było mnie w domu, moja żona była. Słuchajcie, otworzyła drzwi, bo był dzwonek do domu i ktoś się ukazał. Sam osobiście złodziej z Mercedesa ze skruchą. No i co? Generalnie e, mnie nie było. Żona powiedziała, że proszę przyjść, jak e, mąż wróci. No i czekam, nie wiem, kto go przysłał, czy sam e, gryzie go w środku, że jednak musi przeprosić, czy policja po prostu tak działa, żeby może sprawę wycofać. E, Nie mam pojęcia, ja z chłopakiem nie rozmawiałem, ale jeżeli był raz, to w jakimś celu był. Najprawdopodobniej może się zjawi drugi raz, bo żona powiedziała, w jakich dniach można. On powiedział, że ma tam delegację, że mu nie pasuje i tak dalej, także czekam na rozwój wydarzeń. Tak jak mówiłem, będę was informować o wszystkim. Nie ukrywam, że fajnie by było, jakby przyszedł i przeprosił. No ale zobaczymy, co się ogólnie wydarzy. A ja co robię? No, oszczędzam pieniądze jak mogę, czyli dalej jakby samemu Wkopuję te najprostsze, ale zarazem najcięższe etapy wykonuję samemu, yy, czyli moja fizyczna robota jest po mojej stronie, a po prostu yy, łebski łeb, yy, taki jaki jest Marcinek, załatwi profesjonalnie yy, dalej sprawę. Oczywiście, żeby nie było tak, że ja kopię na pałę, nie, wszystkie zalecenia, cały projekt jest zrobiony osobiście przez Marcina. Miałem wykonany ten projekt przez firmę Marcin z tego względu, że ma ponad piętnastoletnie, chyba dokładnie osiemnastoletnie doświadczenie w projektowaniu ogrodów w Polsce i za granicami. Po prostu przekwalifikuje wszystkie dysze, przekwalifikuje całe projekty po, po, po prostu, ponieważ dlatego, że projekt z rzeczywistością bardzo często się nie pokrywa. Także mam nadzieję, że lecimy tutaj na grubasa, a lecimy na grubasa, bo jest czterysta metrów kwadratowych. Poprosiłem Marcina, żeby nie było tutaj żadnych oszczędności z tego tytułu, żeby było to naprawdę dobrze zrobione, ponieważ ja sobie nie mogę pozwolić, żebym wrócił z powrotem na roboty ziemne, jak jest wyłożona trawa, siatka na krety, wszystko pospinane, pozłączane. Przewidujemy z Marcinem bardzo mocno i głęboko. Dobra, nie ma jak to bateria padnie, gdy się rozkręcę i mam jakiś wątek do wywalenia wam, ale co, podłączyłem kamerę i minęło parę godzin i nie wiem, o czym gadałem, ale cofnąłem sobie pierwsze końcowe trzydzieści sekund i chyba chciałem powiedzieć o tym, że lecimy na grubasa i wpieprzamy tutaj pięćdziesiąt zraszaczy na taki mały metraż. Naprawdę muszą być tu fajerwerki takie, jakbyście odpalili sobie w Sylwestra. Do tego dążę. Najwyżej nie wyrobię na wodę. Wiecie, o co chodzi? Kurczę, no zabijają mnie dzisiaj te telefony. Powiem wam, że mnie zabijają. E, dobra. No co, w tym momencie oczywiście kopałem, piłem kawę, e, rozmyślałem o całej elektryce nawodnienia, e, latam po hurtowniach, dokupuję rzeczy. I teraz tak, tu wszystko jeszcze pokopałem, jeszcze tam po bokach muszę pokopać, odmierzałem, sznurki ponaciągałem. Tak to wszystko, jak Marcinek powiedział mi, co mam robić, to tak generalnie robię. Mam nadzieję, że znaczy jutro ma Marcinek przyjechać i mi tylko to wszystko pospinać. Ja to muszę jakby powwciskać, porobić i ten. Tutaj już wyrównałem, słuchajcie. Tutaj zrobiłem, będzie przelot ze skrzynką elektryczną, którą zakupiłem Yy, to już będzie tu, tam będzie skrzynka elektryczna, będzie całe sterowanie, będzie komputer, będzie tu wszystko wsadzone. Ja też planuję w przyszłości rozwinąć swój interes na tej posesji, także wszystko się dowiecie, dlatego wyprowadzam tutaj prąd, siłę i tak dalej, i tak dalej, ale to na następne odcinki będzie rozmowa, nie chcę tego zdradzać, jestem człowiekiem interesu i sukcesu, lubię sobie dodawać, także lecimy na grubasa. Yy, tutaj jeszcze dodatkowe halogeny, oświetlenia i tak dalej. Słuchajcie, wyprowadzam to wszystko. Yy, dokupiłem aroty, yy, kabel yy, mocny, prądowy. No co, no trzeba to wszystko powpychać, trzeba to pospinać, powpychać. Jedzie już do mnie mój ziomeczek elektryk, także będzie to pospinane, będzie wszystko powyprowadzane, dodatkowe prądy na ogród. Także ma, musi się dziać, muszą być wodospady, tryskać i tak dalej. Dobra, to, to, to w sumie na tyle. To w sumie na tyle. Widzicie, że się nie obijam. Nic ciekawego już dzisiaj się chyba nie wydarzy, no bo co, ja generalnie kopię i przygotowuję, a całe fajerwerki będą jutro. Yy, pewnie nie zdążymy, bo jest tego od groma. Yy, także może film będzie podzielony właśnie na jeszcze te jutrzejszy i jeszcze jeden. Także no co, generalnie pokazuję wam, że się coś dzieje. Tak jak powiedziałem, ogród będzie zrobiony w dwa tygodnie yy, i praktycznie trawka musi być. Powiedziałem, jak słońce przyjdzie, ruszam na całej kicie yy, i będzie wszystko skończone. Nie, już się nie bawię w żadne tam kurcze taśmociągi, yy, moment i dom skończony. Wiecie, ja mam też inne plany. Jak widzieliście, mam nagrywki ze znanymi osobami, różne kierunki nagrywania, YouTubowania chcę obrać, yy, dlatego dom szybko kończę i będę schodził z kanału budowlanego i się zajmował kompletnie czym innym. To jest Polska, trzeba zacząć zarabiać gruby hajs, także to na tyle i do następnego, kochani.